Hej, witajcie, witam Was serdecznie. Muszę Wam powiedzieć, moi drodzy, że jak zwykle nasza kawa zaczyna się robić kawką popołudniową, żeby po prostu wytrzymać cały dzień i nie zasnąć trochę wcześniej, no nie? Więc choć ja i tak sobie pozwalam na to, że <clears throat> śpię sobie dłużej. <clears throat> A dlaczego? Już Wam mówiłam dlaczego, tak? Mówiłam Wam, że po prostu <clears throat> dlatego, że do późna się siedzi, tak? Oczywiście jak to robię na co dzień, jak widzicie, jest wiaterek, bo powiew jest moich włosów, <laughs> ale jest za to bardzo cieplutko, bardzo przyjemnie. Nieważne, która to jest godzina, w Warszawie się robi naprawdę super, bardzo ciepło, słonecznie, więc naprawdę jest super. No najgorsze jest to, że nie możemy wychodzić, przejść się na spacery, chociaż teraz skoro już jest nakaz, że wszyscy mają nosić codziennie maseczki, rząd ma zrobić, że w Warszawie trochę jakby zluźnić <clears throat> to, że siedzimy cały czas w domu, że będziemy mogli wychodzić do lasu czy do parku, żeby trochę po prostu przejść się, no bo to faktycznie siedzieć w czterech murach, no toper, to po prostu no nie da się, tak? No po prostu człowiek po dłuższym czasie dostaje hopla. Ile to można sprzątać, ile to można prać. Przecież to tylko po prostu no jest nabijanie sobie po prostu prądu, tego wszystkiego, bo człowiek z nudów znów zaczyna coś, nawet głupią. Ja, słuchajcie, wczoraj nawet już nie mając co prać, to wrzuciłam głupią chusteczkę, żeby się sama wyprała, gdzie tak naprawdę niepotrzebnie. No ale chciałam, zamiast, oczywiście moje też i lenistwo, zamiast wyprać sobie, przeprać to w rączce, to wrzuciłam sobie do pralki i stałam nad pralką 30 minut, bo wrzuciłam na najkrótsze pranie, żeby ona się wyprała, tak? No głupota, no rzeczywiście. No ale właśnie to się dzieje z ludźmi, którzy po prostu siedzą 2-4 w domu i naprawdę zaczynają głupieć, głupieć i tracić rozum. Coś widzę, że nie tak nagrywa się. Jakiś jest po prostu spowolnienie. Bo ja już coś dawno powiedziałam, a widzę tutaj w kamerce, że dopiero ustami poruszam. A i trudno, mam nadzieję, że jakoś to wyjdzie. Słuchajcie, tak jak powiedziałam, chcę, żeby po prostu było tak, że już kończymy te po prostu bzdety. Zajmujemy się typowo naszym kanałem, kawką. Oczywiście jest.
Oczywiście już jest zimna. No ale cóż wam mogę powiedzieć? Że bardzo serdecznie was pozdrawiam i życzę miłego dnia. <laughs> Tak krótki mój filmik dzisiaj będzie, ponieważ wiecie co? Miałam przez chwilę takie zastanowienie. Jedni piszą i proszą, żebym odpaliła swój kanał, a drudzy znowuż mają inne zdanie. Dlatego troszeczkę nie rozumiem i się zamyśliłam, bo pomyślałam o tym, czy rzeczywiście już po prostu, skoro umiem kasować filmiki, czy nie pokasować tych filmików i nie zaprzestać po prostu. Ale motywujecie mnie tym, że dużo wglądów jest w moje filmiki, bo nie motywuje mnie to, że ktoś mi da kciuka do góry. Owszem, jest to fajne i bardzo miłe, jeśli ktoś da tego kciuka do góry, tak? Motywujecie mnie tym, o co was zawsze prosiłam, że nie chodzi mi o suby, bo w sumie no każdemu chodzi o to, bo każdy by chciał realnie z wami porozmawiać, tak? I zrobić sobie live'a, bo to by było coś superanckiego, no nie? Ale ja też chyba po trochu zaczynam przechodzić załamanie nerwowe i lepiej będzie, jak chwilowo po prostu zaprzestanę nagrywać, niż zacznę wam opowiadać jakieś bzdury. Będę miała też czas na przemyślenie pewnych spraw. Ja nie mówię, że ja zawieszę swój film. Oczywiście jak Filip z Konopi może być tak, że jutro normalnie wyskoczę z uśmiechem na buzi. Ale na dzisiejszą chwilę nie fajnie się czuję. Dlatego też po prostu jest to krótkie. Jak widzicie, mam chrypkę. Bardzo chcę z wami pić z rana kawę, ale muszę też trochę zająć się sobą. Muszę po prostu przemyśleć parę rzeczy i chcę być z powrotem osobą naturalną, osobą taką jak byłam i dalej prowadzić swój kanał na temat tego, co robiłam, przestrogi dla rodzin, dla ludzi, którzy po prostu no, Przestrzec ich, co robi narkotyki, jak potrafią zniszczyć, w szczególności mózg, tak? Chcę dalej opowiadać o tym, chcę dalej opowiadać o sobie. Nie chcę, żeby mój kanał po prostu istniał jako po prostu tak naprawdę gówniany ten. Chcę rzeczywiście się teraz przygotować do tego, a na pewno psychicznie i dać sobie taki luz chwilowy, a nie to, że ja muszę wstać szybko rano, bo jest po prostu... Przepraszam. Halo? Możesz, tak, spoko. Dobrze, ja nie mogę rozmawiać, bo nagrywam film, więc spoko, pa. <clears throat> Więc <clears throat> tak jak widzicie, właśnie chciałabym się zająć swoimi sprawami <clears throat> i po prostu przemyśleć pewne sprawy, czy rzeczywiście powinnam usunąć wszystkie filmiki i zacząć od nowa. Może pod tym filmikiem możecie dać mi porady, jak wy uważacie, ale na dzień dzisiejszy, jeśli nie będzie mnie, to nie oznacza, że się poddałam, tylko potrzebuję chwili dla siebie. To chciałam wam przekazać, dlatego mój filmik dzisiaj nie będzie długi. Nagrywam go też już drugi raz, bo coś tam było, że źle się nagrywa, więc wcześniej się jak zwykle nagadałam. No i właśnie to, zaczynam łapać też depresję, więc wolałabym jej uniknąć i przemyśleć, posiedzieć, porobić sobie coś. Może uda mi się wtedy wam rzeczywiście z wami lepiej po prostu rozmawiać, być z wami i dawać wam lepsze porady. Na pewno znam jedną poradę, że trzeba pić dużo wody. A wiecie dlaczego? Bo wtedy skóra się wysusza. Jeśli w ogóle brak, po czym możecie poznać, że macie brak wody w organizmie? Po tym, że wysusza się skóra. To wczoraj przeczytałam w gazecie. <laughs> No, to taka ciekawostka, no nie? <laughs> A w ogóle mogę wam na koniec jeszcze zadać taki ten, co to jest podobne do psa, ale nie pies? Jeśli znacie odpowiedź, to napiszcie. Co to jest podobne do psa, ale nie pies? Pamiętajcie.
Więc tak jak powiedziałam, może mnie nie być, więc nie martwcie się, nie wracam do siebie, do swojego nałogu, tylko chodzi o to, że potrzebuję przemyśleć. Pomimo tego, że wcześniej mnie kawałek nie było, ale nie wykorzystałam odpowiednio tego czasu, bo bardziej byłam zajęta sprzątaniem i tak dalej, no nie? A teraz chcę poleżeć, pomyśleć, popisać sobie w zeszycie, żebym miała przygotowane dla Was ten. Dzisiaj miałam zadzwonić do Jacusia, nie zrobię tego, bo on też ma jakiś tam problem. To wcale nie oznacza, że on mnie opuścił, nie, nie, nie. Tylko po prostu no, nie będę zawracać chłopakowi głowę, bo ma chorą mamę. Więc tak. Miałam ochotę dzisiaj dłużej z wami pobyć, ale no niestety wytłumaczyłam, o co chodzi i też mnie chwilowo nie będzie. A jeśli będę, to wyskoczę jak Filip z Konopi i jak to ja, żebyście się chwilę pośmieli. Mam nadzieję, że może to też jakby wzbudzi was w ten sposób, że pomimo tego, że jaka nie byłam, to zawsze coś do waszych serduszek wpływało dzięki temu, że wypiliśmy razem rano kawę, że pośmialiśmy się razem, czasem z jakiejś głupoty tak naprawdę. Mam nadzieję, że docenicie to, że jednak warto było, nawet mogliście nawet sobie mnie tam poszturchać, powbijać mi te szpileczki, a teraz no po prostu zniknę na chwilę, zobaczymy, co się będzie działo. Zresztą już jak mnie nie było chwilę, osoby się mnie pytały, pisały do mnie, co się dzieje, że nie nagrywam i tak dalej. Ale uznałam, że odpalę się, odpaliłam się wczoraj po to, żeby wyjaśnić pewne sytuacje. Widzę, że nie każdy zrozumiał. Ja rozumiem, że to jest wasz ideał chodzący, w sensie, że lubicie jego programy. Ja nie mam nic do niego, nie miałam, dopóki nie zostałam tak wyzwana i <clears throat> dopóki mnie nie przeprosi, będę się także niemiło o nim wyrażać. I tyle. Druga sprawa jest taka, że po prostu, tak jak powiedziałam, <laughs> w sumie żadna to nie jest sprawa, tak jak powiedziałam, chcę być sobą, chcę odpocząć, chcę przemyśleć, chcę rzeczywiście wrócić do swoich filmików i przestać się przejmować, bo wiecie, że internet potrafi zrobić po prostu sieczkę z głowy i ludzie później nic innego nie robią, jak żyją tylko po prostu tym, żeby nagrywać i w ogóle, no nie?
Życzę każdemu miłego dnia i dobrego życia i żeby poukładało się, nieważne czy to jest mój wróg, czy nie wróg, żeby udało się po prostu spełnić te marzenia, o których chcę, o których pragnie. Jest mi bardzo przykro odnośnie tutaj, że wczoraj no trochę mnie też poniosło, ale no wiecie jak to jest po prostu, jak się już napalisz, nagrzejesz i tak dalej, ale nie zamierzam za nic przepraszać, bo tu wiem, że miałam rację. I to tyle, więc dzisiaj mój filmik bardzo króciutki. Napiję się z wami jeszcze łyczka kawy. Pamiętajcie, zadałam wam taki na koniec, co to jest, podobne do psa, ale nie pies. Ciekawe, co powpisujecie. Albo jeszcze jest, pierw się go liże, a potem się go przyklepuje. Pewnie większość będzie wiedziała, ale <laughs> zawsze coś. Dużo osób nie wie. Odpowiem, oczywiście, kto miał rację, dopiero może i od razu, jak podpisze się już tam parę osób, to może i od razu. Pozdrawiam, tak jak mówiłam, wszystkich moich widzów. Naprawdę jesteście dla mnie powerem. Trzymajcie kciuki, żebym przez te dni, których mnie nie będzie, żebym nie myślała. I tak jak ktoś tutaj napisał mi w komentarzu, że nie powinnam się śmiać, bo i mnie może coś spotkać, czy mogę powrócić do tego. Powiem tak, że nie bardzo, nie pozwolę nigdy, żebym powróciła do tego. Nie, ja już to wiem. Moje życie, ja przeżyłam większość swojego życia przesypiając, tracąc życie, co też dostałam nauczkę i nie zamierzam wrócić do tego gówna. Nie zamierzam, żeby ktoś mógł znów mnie poniżyć. Więc to się nigdy już nie stanie. I to mogę obiecać. Jeśli już, to mogę, nie wiem, wejść w zamiennik jakiś. To jest bardziej prawdopodobne niż to, że ja powrócę do swojego nałogu. Ale mimo to będę wdzięczna, jak będziecie trzymać za mnie kciuki, żeby rzeczywiście moje słowa były tyle warte, ile jest dzisiejsze słowo człowieka warte. Może też i ktoś zrozumie, o co mi tutaj między wierszami chodzi. Bo myślę, że są ludzie, którzy rzeczywiście, jeśli coś powiedzą, to tego się trzymają, więc dlatego tak podpięłam pod to.
Oczywiście żegnam się z Wami już któryś raz. Jak zwykle nie mogę. No ale już naprawdę żegnam się. Kochani moi widzowie, kochani moje dziewczynki, jak i chłopcy, bardzo serdecznie Was pozdrawiam i życzę Wam dużo energii, mocy i wszystkiego co najlepsze. Pozdrawiam.